On właśnie teraz patrzy na telefon i uśmiecha się z pogardą. Jest przekonany, że twoje milczenie to słabość i że za chwilę pękniesz, napiszesz, przeprosisz. Ale to, czego on nie rozumie, to fakt, że w tej sekundzie zaczęło się odliczanie, które zniszczy go od środka. Przez najbliższe siedemdziesiąt dwie godziny twoje zero kontaktu przestanie być ciszą. Zamieni się w precyzyjny mechanizm psychologiczny, który odbierze mu to, co jest dla niego ważniejsze niż miłość, seks czy duma. Bo istnieje typ mężczyzny, który nie boi się kłótni, nie boi się łez, ale panicznie boi się pustki. A kiedy odcinasz go od reakcji, uruchamiasz proces, którego nie potrafi zatrzymać. Co naprawdę dzieje się w jego głowie w pierwszych godzinach ciszy? Dlaczego po jednej dobie zaczyna pękać jego pewność siebie? I co sprawia, że po siedemdziesięciu dwóch godzinach to on staje się emocjonalnym wrakiem, a nie ty? Aby to zrozumieć, musimy przejść przez ten proces krok po kroku, godzina po godzinie i zajrzeć dokładnie tam, gdzie narcyz najbardziej boi się spojrzeć, w swoją własną głowę. W pierwszych godzinach twojego absolutnego milczenia jego umysł nie rejestruje straty, lecz zalewa go fala toksycznej ulgi i satysfakcji. Dla narcyza ten moment nie jest końcem relacji, ale przerwą, którą on interpretuje jako swoje zwycięstwo w walce o dominację. Czuje się jak pan i władca, który w końcu odzyskał przestrzeń, wmawiając sobie, że to ty byłaś ciężarem, który go dusił. Ta początkowa faza jest pełna arogancji. On oddycha głębiej, wierząc, że właśnie ukarał cię swoją obojętnością, podczas gdy w rzeczywistości to ty trzymasz nóż, którym odcinasz pępowinę jego kontroli. Jego ego natychmiast tworzy potężną tarczę ochronną, która zniekształca rzeczywistość, aby uchronić go przed jakimkolwiek poczuciem odrzucenia. On nie widzi twojego braku wiadomości jako ostatecznej decyzji o odejściu, lecz jako twoją nieudolną, desperacką grę o jego uwagę. W jego głowie tworzy się scenariusz, w którym ty siedzisz teraz w domu, gryziesz paznokcie i planujesz wielki powrót, błagając o wybaczenie. Ta fantazja o twojej rzekomej bezradności jest dla niego jak najczystszy narkotyk, dający mu poczucie boskiej wyższości nad twoim stanem emocjonalnym, co sprawia, że czuje się potężniejszy niż kiedykolwiek. Zamiast smutku czy refleksji, narcyz w tej fazie często odczuwa przypływ maniakalnej energii i chęć celebrowania swojej wolności. Może ostentacyjnie wyjść z przyjaciółmi, pić alkohol lub angażować się w powierzchowne rozrywki, tylko po to, by udowodnić sobie i światu, że nic go nie rusza. Co chwila zerka na telefon nie z lęku, ale z sadystycznym uśmieszkiem, oczekując, że lada moment ekran rozbłyśnie twoim imieniem. Każda minuta twojej ciszy w tym początkowym okresie tylko pompuje jego próżność, utwierdzając go w przekonaniu, że to on dyktuje warunki tej gry i że ty lada chwila pękniesz.
Wewnątrz jego umysłu rozpoczyna się cicha, ale brutalna kampania dewaluacji twojej osoby, mająca na celu zracjonalizowanie sytuacji. Zaczyna prowadzić wewnętrzny monolog, w którym przekonuje samego siebie, że jesteś histeryczką, szaloną lub zbyt wymagającą dla kogoś tak wspaniałego jak on. To mechanizm obronny, który pozwala mu odrzucić wszelką odpowiedzialność za rozpad relacji i przenieść cały ciężar winy na ciebie. On nie analizuje swoich błędów. On przepisuje historię waszego związku w czasie rzeczywistym, robiąc z siebie ofiarę twoich rzekomych nastrojów, co daje mu moralne przyzwolenie na ignorowanie cię. W tej fazie jego pewność siebie jest tak niezachwiana, że może nawet zacząć przygotowywać w głowie wspaniałomyślną odpowiedź na twoje przyszłe przeprosiny. Wyobraża sobie, jak łaskawie przyjmuje cię z powrotem, ale dopiero po tym, jak pozwoli ci się trochę pomęczyć w ciszy. To planowanie przyszłego upokorzenia ciebie sprawia mu perwersyjną przyjemność. On już układa w głowie zdania, którymi ustawi cię do pionu, gdy w końcu zadzwonisz. Nie zdaje sobie sprawy, że ta rozmowa nigdy się nie odbędzie, a on marnuje energię na reżyserowanie sztuki teatralnej, w której nikt poza nim nie zagra. Jeśli w jego otoczeniu są latające małpy lub nowa potencjalna ofiara, wykorzysta te pierwsze dwadzieścia cztery godziny, by sprzedać im swoją wersję wydarzeń. Z zimną krwią opowie im, jak bardzo jest zmęczony twoim dramatyzowaniem i jak bardzo potrzebuje teraz spokoju, by odzyskać równowagę. To budowanie narracji ofiary jest dla niego kluczowe, aby zabezpieczyć sobie źródła zewnętrznego wsparcia, zanim prawda wyjdzie na jaw. On musi upewnić się, że w oczach innych to ty jesteś tą niestabilną osobą, która milczy ze złości, a on jest stoickim bohaterem, który znosi to z godnością. Nadchodzi wieczór pierwszego dnia, moment, w którym zazwyczaj dochodziło między wami do interakcji, kłótni lub godzenia się. Cisza w eterze staje się zauważalna, ale jego arogancja wciąż interpretuje ją jako twoją taktykę, a nie strategię odejścia. Kładzie się do łóżka z telefonem przy poduszce, wciąż przekonany, że obudzi go w nocy dźwięk powiadomienia od ciebie. Jego sen jest spokojny, pozbawiony wyrzutów sumienia, ponieważ narcyz nie posiada sumienia, które mogłoby go dręczyć. On śpi snem sprawiedliwego, wierząc, że rano to ty będziesz tą, która pierwsza mrugnie w tym pojedynku spojrzeń. W jego snach i podświadomości wciąż zajmujesz centralne miejsce, ale tylko jako obiekt, który dostarcza mu paliwa, a nie jako osoba, którą stracił. On nie tęskni za twoim ciepłem czy obecnością. On tęskni za poczuciem władzy, jakie dawało mu twoje zaangażowanie. Nawet śpiąc, jego mózg jest nastawiony na odbiór sygnałów twojej uległości, a brak tych sygnałów jest na razie traktowany jako tymczasowa anomalia.
To jest cisza przed burzą w jego głowie. Moment, w którym drapieżnik jest najedzony i leniwy, nieświadomy, że jego ofiara właśnie wymknęła się z klatki i zamknęła za sobą drzwi na klucz. Poranek po pierwszej dobie przynosi pierwsze subtelne pęknięcie w jego idealnym pancerzu samozadowolenia. Budzi się, sięga po telefon z automatyzmem Pawłowa, spodziewając się ściany tekstu pełnego emocji, żalu i próśb o rozmowę. Kiedy widzi pusty ekran i brak powiadomień, nie czuje jeszcze strachu, ale pojawia się pierwsza iskra irytacji. To nie jest smutek, to gniew rozkapryszonego dziecka, któremu ktoś zabrał ulubioną zabawkę. Zadaje sobie pytanie, w co ona pogrywa? Wciąż nie dopuszczając do siebie myśli, że gra się skończyła. W tym momencie, zamykając pierwszą dobę ciszy, narcyz wciąż znajduje się w bańce zaprzeczenia, chronionej przez lata manipulacji, które zawsze działały. Wmawia sobie, że jesteś po prostu bardziej uparta niż zwykle i że będzie musiał poczekać trochę dłużej na swoją nagrodę. Nie rozumie, że cisza, którą właśnie zlekceważył, jest jak wolno działająca trucizna, która już zaczęła krążyć w jego krwiobiegu. Zakończył pierwsze dwadzieścia cztery godziny jako zwycięzca we własnych oczach, nieświadomy, że właśnie wszedł w fazę abstynencji, która wkrótce zniszczy go od środka. Drugi dzień ciszy jest dla narcyza jak zimny prysznic, którego nie planował. Gdy mija trzydzieści cztery godziny bez twojego kontaktu, jego mózg doświadcza pierwszego poważnego błędu w systemie, zgrzytu w scenariuszu, który zawsze działał. To już nie jest zabawne, to zaczyna być obraźliwe dla jego kruchego ego. Jego irytacja gwałtownie rośnie. Nie dlatego, że cię kocha i tęskni, ale dlatego, że obiekt, który posiada, przestał odpowiadać na komendy. Zaczyna nerwowo sprawdzać telefon, nie z uśmiechem, ale ze zmarszczonymi brwiami, zastanawiając się, jak śmiesz przerywać dopływ jego ulubionego paliwa. W tej fazie pojawia się zjawisko, które w psychologii nazywamy fantomowym swędzeniem narcyza. On czuje fizyczną potrzebę sprawdzenia twojej aktywności, kompulsywnie odświeżając okna czatu, nawet jeśli nic tam nie ma. Jego kciuk wędruje do twojego profilu automatycznie, poza jego świadomą kontrolą, szukając jakiegokolwiek znaku życia, zmiany zdjęcia, statusu, relacji na Instagramie. Każdy brak aktualizacji z twojej strony jest dla niego jak uderzenie w twarz. On potrzebuje wiedzieć, że cierpisz, a twoja cyfrowa cisza odbiera mu tę satysfakcję, zostawiając go z rosnącym niepokojem. Jego wewnętrzny monolog zmienia ton z lekceważącego na oskarżycielski i paranoiczny.
Zamiast ona jest wariatką, zaczyna myśleć, czy ona kogoś ma. To jest moment, w którym narcyz zaczyna projektować własną niewierność i nielojalność na ciebie. Ponieważ on nie potrafi być sam i zawsze szuka opcji zapasowych, zakłada, że ty robisz dokładnie to samo. Ta myśl jest dla niego nie do zniesienia, nie z powodu złamanego serca, ale z powodu utraty terytorium. Myśl, że inne źródło mogłoby czerpać z jego zasobów, doprowadza go do wściekłości. Rozpoczyna się faza intensywnego cyfrowego stalkingu, w której narcyz zamienia się w obsesyjnego detektywa. Zaczyna analizować godziny twojej ostatniej aktywności na WhatsAppie, widziano, porównując je z godzinami aktywności wspólnych znajomych lub potencjalnych rywali. Szuka wzorców, które potwierdziłyby jego paranoiczne teorie. Jeśli wyłączyłaś widoczność statusu, jego frustracja sięga zenitu. Czuje się, jakbyś zasłoniła rolety w oknach, przez które on zwykł cię podglądać. To odcięcie od informacji jest dla niego gorsze niż kłótnia, bo w kłótni ma kontrolę, a w ciszy błądzi po omacku. W desperackiej próbie sprowokowania jakiejkolwiek reakcji, bez otwartego przyznania się do porażki, może wykonać tak zwany miękki ruch. Może przypadkowo polubić stare zdjęcie na twoim profilu, obejrzeć twoją relację z fałszywego konta lub wysłać pustą wiadomość, którą natychmiast usunie. To są testy sondujące, małe kamyczki rzucane w twoje okno, by sprawdzić, czy nadal tam jesteś i czy zareagujesz. On nie chce rozmowy, on chce tylko potwierdzenia, że wciąż masz włączone powiadomienia i że wciąż skaczesz na dźwięk jego imienia. Poziom dopaminy w jego mózgu zaczyna drastycznie spadać, co wywołuje pierwsze objawy psychicznego głodu. Narcyz jest uzależniony od zewnętrznej walidacji, a ty właśnie zamknęłaś główny zawór. Zaczyna czuć się niespokojny, rozdrażniony i pusty w środku, ale wciąż nie łączy tego ze swoim zachowaniem. Obwinia ciebie za swoje złe samopoczucie, budując w sobie gniew, który ma go chronić przed konfrontacją z własną pustką. Zaczyna racjonalizować twoje milczenie jako akt agresji przeciwko niemu, co daje mu paliwo do nienawiści zamiast do refleksji. W tej fazie, około trzydziestu do trzydziestu sześciu godzin, jego maska spokoju przed światem zewnętrznym może zacząć pękać. Może stać się bardziej drażliwy w pracy lub wobec znajomych, wybuchając z błahych powodów. To ciśnienie, które narasta wewnątrz niego, nie znajduje ujścia, ponieważ on nie potrafi przetworzyć emocji w zdrowy sposób. Jego umysł pracuje na najwyższych obrotach, próbując znaleźć sposób na wygranie tej sytuacji. Ale stare klucze nie pasują do nowego zamka, który zamontowałaś. Czuje, że traci grunt pod nogami i to uczucie jest dla niego przerażające.
Zamykając ten drugi blok czasowy, narcyz stoi na krawędzi desperacji. Jego pewność siebie z pierwszej doby wyparowała, zastąpiona przez palącą potrzebę wypełnienia pustki czymkolwiek, byle tylko zagłuszyć ciszę. Zaczyna rozumieć, że to nie jest zwykła gra, a ty nie postępujesz zgodnie ze scenariuszem ofiary. To uświadomienie popycha go w stronę mroczniejszych zachowań, poszukiwania brudnego zasilania, szybkich i tanich zamienników twojej uwagi, co prowadzi nas prosto w najbardziej odrażającą część jego upadku. Gdy zbliżamy się do czterdziestej godziny, a jego telefon wciąż milczy, narcyz wchodzi w stan desperacji, który obnaża jego prawdziwą, pasożytniczą naturę. Głód dopaminowy staje się tak nieznośny, że jego standardy drastycznie spadają. Nie szuka już jakości, szuka czegokolwiek, co uśmierzy ból bycia ignorowanym. To w tym momencie sięga po to, co nazywamy brudnym zasilaniem. Tanie, szybkie i łatwo dostępne substytuty twojej uwagi, które mają za zadanie jedynie zakleić dziurę w jego ego. Jego zachowanie staje się impulsywne, prymitywne i pozbawione jakiejkolwiek klasy, co pokazuje, jak niewiele znaczy dla niego lojalność czy głębia relacji, liczy się tylko natychmiastowa ulga. Zaczyna kompulsywnie instalować aplikacje randkowe lub reaktywować stare profile, ale nie szuka tam miłości ani nawet seksu. Szuka cyfrowego lustra. Przesuwa palcem w prawo z mechaniczną obojętnością, traktując ludzi jak martwe obiekty w katalogu, tylko po to, by zobaczyć powiadomienie It's a match. Każde dopasowanie daje mu mikroskopijny strzał dopaminy, chwilowe potwierdzenie, że wciąż to ma, że jest pożądany przez kogokolwiek. To żałosny spektakl próżności, w którym on próbuje udowodnić sobie swoją wartość poprzez liczby i algorytmy, bo bez zewnętrznego potwierdzenia czuje się jak duch, który powoli znika ze świata żywych. Równocześnie zaczyna zarzucać sieć na przeszłość, wysyłając tak zwane wiadomości zombie do dawnych partnerek, o których nie myślał od lat. Wysyła banalne co słychać lub śniłaś mi się, nie z tęsknoty, ale z czystej, zimnej kalkulacji, sprawdzając, czy któreś z dawnych źródeł wciąż jest aktywne i gotowe do eksploatacji. To jest łowienie na oślep. Rzuca wędkę w mętną wodę, mając nadzieję, że cokolwiek się złapie, byle tylko nie czuć się samotnym we własnej głowie. Traktuje te kobiety jak zapasowe koła ratunkowe, uprzedmiotawiając je w ten sam okrutny sposób, w jaki próbował uprzedmiotowić ciebie. Jeśli nie udaje mu się szybko zdobyć uwagi ludzkiej, ucieka w mroczniejsze rejony stymulacji: pornografię, nadmierne picie, gry hazardowe lub inne kompulsywne zachowania. Zanurza się w wirtualnym świecie fantazji, gdzie ma absolutną kontrolę i gdzie nikt go nie odrzuca, bo ekran nie może powiedzieć nie.
Spędza godziny w izolacji, konsumując treści, które degradują intymność do czystej mechaniki. Próbując zagłuszyć ten nieznośny, krzyczący głos w swojej głowie, który szepcze mu, że stracił kontrolę nad tobą. To ucieczka w odrętwienie, desperacka próba znieczulenia się na ból injurii narcystycznej, z którą mu zadałaś. Jednak te puste kalorie emocjonalne nie działają tak, jak twoja uwaga, do której był przyzwyczajony. Po chwilowym haju przychodzi gwałtowny zjazd i poczucie jeszcze większego obrzydzenia do samego siebie, które natychmiast mechanizmem obronnym projektuje na ciebie. Zaczyna czuć się brudny i pusty, bo te substytuty nie dają mu tego wyrafinowanego paliwa, jakim były twoje prawdziwe emocje, twoja troska, a nawet twoje łzy. Uświadamia sobie, że zamienił diament na tani plastik i ta świadomość, zamiast pokory, budzi w nim jeszcze większą wściekłość i nienawiść do ciebie za to, że zmusiłaś go do upadku tak nisko. Ten etap kończy się brutalnym zderzeniem z rzeczywistością. On jest pasożytem, który bez żywiciela usycha i gnije. Widzisz teraz wyraźnie, że jego wielkość była iluzją. Bez twojego spojrzenia, które go karmiło i podtrzymywało przy życiu, on musi żebrać o resztki uwagi u obcych ludzi lub w cyfrowym ścieku. To nie jest potężny manipulator, którego się bałaś, to uzależniony narkoman na głodzie, który grzebie w śmietniku emocjonalnym, by przetrwać kolejną godzinę. Ta wizja powinna cię nie tylko obrzydzić, ale przede wszystkim uwolnić, bo widzisz, że król jest nagi, brudny i desperacko samotny. Kiedy zegar wybija godzinę czterdziestą ósmą, bariera ochronna jego arogancji ostatecznie pęka, a wątpliwości ustępują miejsca czystej, niszczycielskiej furii. To nie jest zwykła złość, to narcystyczna wściekłość, pierwotna reakcja drapieżnika, który zdał sobie sprawę, że ofiara zamknęła klatkę od zewnątrz i połknęła klucz. On zaczyna cię nienawidzić z taką intensywnością, jaka wcześniej udawała miłość, ponieważ w jego umyśle popełniłaś zbrodnię niewybaczalną. Odebrałaś mu poczucie kontroli i wyższości. Każda sekunda twojego dalszego milczenia jest dla niego jak fizyczny policzek, który przypomina mu o jego bezsilności, a to jest uczucie, którego narcyz boi się bardziej niż śmierci. Aby poradzić sobie z tym nieznośnym bólem utraty władzy, jego umysł uruchamia mechanizm totalnej projekcji, robiąc z ciebie absolutnego potwora. On musi przepisać historię waszej relacji w swojej głowie tu i teraz, wmawiając sobie, że to ty jesteś tą okrutną, mściwą sadystką, która celowo go katuje.
Nie widzi w twoim milczeniu samoobrony czy granicy, widzi w nim celowy atak na jego istnienie. Ta mentalna gimnastyka pozwala mu utrzymać fałszywy obraz siebie jako niewinnej ofiary twoich gier, co daje mu moralne paliwo do planowania zemsty lub kolejnych, bardziej agresywnych manipulacji. Jego obsesja na twoim punkcie osiąga w tym momencie punkt krytyczny, paraliżując jego zdolność do normalnego funkcjonowania w innych sferach życia. W pracy popełnia błędy, nie słucha, co do niego mówią ludzie, bo w jego głowie trwa nieustanna, głośna kłótnia z tobą, którą on desperacko próbuje wygrać. Jego wzrok jest nieobecny, ciało napięte, a każda wibracja telefonu powoduje u niego skok ciśnienia i natychmiastowy wyrzut adrenaliny. Jest jak narkoman na głodzie, który nie może myśleć o niczym innym niż o kolejnej działce, a fakt, że ty trzymasz towar i nie chcesz go wydać, doprowadza go do obłędu. W akcie desperacji zaczyna stosować taktykę duchowego pisania, próbując wejść ci do głowy bez wysyłania faktycznej wiadomości. Wchodzi w okno czatu i zaczyna pisać, tylko po to, byś zobaczyła te trzy pulsujące kropki sugerujące, że wiadomość jest w drodze, a potem przestaje i nic nie wysyła. To wyrafinowana gra psychologiczna, mająca na celu zmuszenie cię do złamania ciszy pytaniem, co chciałeś napisać. On liczy na to, że twoja ciekawość będzie silniejsza niż twoja godność i że w ten sposób odzyska kontrolę, nie musząc się o nic prosić ani przepraszać. Gdy to nie działa, jego działania w sferze publicznej stają się chaotyczne i pełne sprzeczności, odzwierciedlając bałagan w jego psychice. W godzinie pięćdziesiątej może opublikować smutną piosenkę sugerującą depresję, by za dwie godziny wrzucić agresywny cytat o fałszywych ludziach lub zdjęcie sugerujące, że świetnie się bawi. To rzucanie wszystkiego na ścianę i sprawdzanie, co się przyklei. On desperacko szuka jakiegokolwiek przycisku, który wywoła u ciebie reakcję. Czy to litość, złość czy zazdrość. Jest jak tonący, który wymachuje rękami we wszystkich kierunkach, nie dbając o to, jak żałośnie to wygląda z boku. Zbliżając się do godziny sześćdziesiątej, narcyz może sięgnąć po swoją broń atomową, fałszywy kryzys lub nagłą, wymyśloną potrzebę. Może napisać krótkie, techniczne „muszę odebrać moje rzeczy, to pilne”, albo dramatyczne „stało się coś złego, musimy porozmawiać”. Nie daj się zwieść. W dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków nie ma żadnego kryzysu ani żadnych ważnych rzeczy. To jest po prostu ostatnia, paniczna próba wymuszenia interakcji pod płaszczykiem racjonalności lub wyższej konieczności. On liczy na to, że twoje dobre serce i poczucie obowiązku wezmą górę nad twoim instynktem samozachowawczym.
Kiedy i te próby rozbijają się o mur twojej obojętności, narcyz zderza się ze ścianą rzeczywistości, której unikał przez całe życie. Dociera do niego przerażająca prawda. Jego stare sztuczki przestały działać, a ty stałaś się odporna na jego jad. To moment, w którym jego poczucie wszechmocy kruszy się w pył, pozostawiając go nagim i bezbronnym wobec własnej nicości. Czuje się jak magik, którego publiczność wyszła w połowie przedstawienia, zostawiając go samego na scenie z rekwizytami, które nagle wydają się śmieszne i bezużyteczne. Wchodzimy teraz w fazę, którą psychologia nazywa głęboką raną narcystyczną. To ból psychiczny tak silny, że graniczy z fizycznym cierpieniem. Bez twojego spojrzenia, które odbijało jego istnienie, nawet jeśli patrzyłaś na niego z gniewem, on czuje, że przestaje istnieć. To jest ten mityczny wampir, który nie widzi swojego odbicia w lustrze i potrzebuje żywych ludzi, by upewnić się, że jest prawdziwy. Twoje milczenie zabrało mu lustro, a on, patrząc w pustkę, widzi tylko czarną dziurę własnego braku osobowości, co wywołuje u niego egzystencjalny terror. Tuż przed upływem siedemdziesięciu dwóch godzin jego stan przypomina emocjonalną zapaść. Pycha zamienia się w depresyjną rezygnację wymieszaną z paranoją. Leży w ciemnym pokoju, analizując każde twoje słowo z przeszłości, szukając momentu, w którym przejrzałaś go i odkryłaś jego sekret. Boi się, że nie tylko odeszłaś, ale że wyszłaś w świat z prawdą o nim i że teraz wszyscy widzą go takim, jaki jest naprawdę, małym, wystraszonym i bezwartościowym. Ten strach przed zdemaskowaniem jest paraliżujący i ostatecznie łamie jego wolę walki w tej rundzie. Wybija godzina siedemdziesiąta druga. Mężczyzna, który trzy dni temu śmiał się z twojego milczenia, teraz jest emocjonalnym wrakiem pełnym lęku i nienawiści. Zrozumiał, że nie jesteś już tylko zasobem, którym można zarządzać, ale stałaś się zagrożeniem poziomu alfa. Przegrał tę bitwę nie dlatego, że krzyczałaś głośniej, ale dlatego, że nie wydałaś z siebie dźwięku. W jego oczach urosłaś do rangi potężnego przeciwnika, którego należy się bać. I choć jego ego nigdy nie pozwoli mu się do tego przyznać na głos, w głębi duszy wie, że to on jest tym, który został pokonany i odrzucony. Przekroczenie granicy siedemdziesięciu dwóch godzin to moment, w którym dynamika siły w waszej relacji zmienia się nieodwracalnie, a ty zyskujesz przewagę, której on nigdy nie odzyska. Narcyz, który do tej pory postrzegał cię jako przewidywalną marionetkę, teraz patrzy na ciebie z mieszanką respektu i pierwotnego lęku.
Zrozumiał, że jego system operacyjny, oparty na twoich reakcjach, jest bezużyteczny wobec kogoś, kto po prostu wyłączył zasilanie. To nie jest już gra w kotka i myszkę. To moment, w którym mysz przestała uciekać, odwróciła się i spojrzała kotu prosto w oczy z kamienną twarzą, sprawiając, że drapieżnik zwątpił w swoją siłę. Twoje milczenie stało się lustrem, którego on unikał przez całe swoje życie, a teraz został zmuszony, by w nie spojrzeć bez możliwości odwrócenia wzroku. To, co tam zobaczył, swoją słabość, zależność i desperację, jest obrazem, którego nie da się odzobaczyć i to będzie go prześladować w każdej przyszłej interakcji z tobą. Nawet jeśli kiedykolwiek spróbuje wrócić, nie zrobi tego już z pozycji pana i władcy, ale z pozycji żebraka, który ostrożnie bada grunt, bojąc się, że znowu natrafi na mur twojej obojętności. Złamałaś kod jego Matrixa, a on wie, że ty wiesz. Uświadom sobie, że to, co zrobiłaś przez te trzy dni, nie było pasywnością, ale najbardziej aktywną i agresywną formą obrony, jaką mogłaś zastosować. W świecie psychologii narcyzmu odmowa bycia zasobem jest aktem rewolucyjnym. To wypowiedzenie posłuszeństwa tyranowi bez jednego wystrzału. Pokazałaś mu, że jesteś samowystarczalna emocjonalnie, podczas gdy on jest pasożytem, który bez żywiciela umiera z głodu. Ta prawda boli go bardziej niż jakiekolwiek wyzwiska, które mogłabyś wykrzyczeć, bo wyzwiska to wciąż emocje, a pustka to dla niego śmierć cywilna. Teraz, gdy opadł kurz bitewny pierwszych trzech dób, możesz zobaczyć go w pełnym świetle, nie jako demonicznego geniusza zła, ale jako uzależnione dziecko w ciele dorosłego mężczyzny. Jego potęga istniała tylko w twojej głowie, zasilana twoim strachem i twoją nadzieją na zmianę. Kiedy zabrałaś te dwa elementy, został tylko smutny, pusty człowiek z telefonem w ręku, czekający na wiadomość, która nie nadejdzie. To odmitologizowanie oprawcy jest kluczem do twojej trwałej wolności. Nie można bać się kogoś, kto jest tak żałośnie zależny od twojego dzień dobry. Pamiętaj, że jego ewentualne przyszłe próby kontaktu, a one mogą nadejść, nie będą dowodem miłości, lecz dowodem jego trwającego głodu i nierozwiązanej traumy odrzucenia. Ale ty jesteś już w innym miejscu. Przeszłaś przez ogień abstynencji od niego i wyszłaś po drugiej stronie silniejsza, podczas gdy on został w tym samym bagnie, tylko bardziej brudny i zdesperowany. Twoja cisza zbudowała wokół ciebie pole siłowe, przez które jego manipulacje nie mogą się już przebić, ponieważ nie mają punktu zaczepienia. Kończąc ten proces, stajesz się kimś, kogo narcyzi nazywają supernową, osobą, która świeciła dla nich zbyt jasno, a potem nagle zgasła, zostawiając ich w absolutnej ciemności.
To jest twoje ostateczne zwycięstwo. Nie zniszczenie go, bo on niszczy się sam, ale odzyskanie siebie. Te siedemdziesiąt dwie godziny to był dopiero początek twojego nowego życia, w którym to ty decydujesz, kto ma dostęp do twojej energii. Wygrałaś. Nie wracaj na pole bitwy, by sprawdzać, czy wróg żyje. Zostaw go tam, gdzie jego miejsce, w przeszłości i w ciszy. Jeśli dotarłaś do tej sekundy filmu, to dowód na to, że posiadasz siłę, której on się panicznie boi. Większość ludzi odwraca wzrok od prawdy, ale ty szukasz jej do samego końca. I za tę odwagę chylę przed tobą czoła. Jesteś silniejsza niż myślisz. Jeśli te słowa poruszyły w tobie strunę wolności, pomóż mi przebić ten mur milczenia. Spróbujmy razem dobić do tysiąca polubień, łapkę w górę pod tym filmem. Obiecuję ci, gdziekolwiek jestem, będę nieskończenie wdzięczny za ten gest i gwarantuję, że ta dobra energia wróci do ciebie w formie spokoju i błogosławieństw, na które zasługujesz po tym, co przeszłaś. Myśląc o twoim bezpieczeństwie, jestem pewien, że pokochasz następny materiał. Dlatego subskrybuj kanał teraz i włącz dzwonek, by nie stracić dostępu do tej wiedzy. Czekam tam na ciebie. Przygotowałem odkrycia, które w zaledwie pięć sekund mogą całkowicie zmienić twoje postrzeganie rzeczywistości i dać ci przewagę. A zanim odejdziesz, chcę przeczytać twoją opinię w komentarzach. Przez lata mogłaś być uciszana, ale tutaj twój głos jest dla mnie bezcenny. Co poczułaś, słysząc to wszystko? Jak ty odzyskujesz swój wewnętrzny spokój? Napisz mi o tym. Jestem bardzo podekscytowany, by przeczytać twoje refleksje, bo to ty jesteś sercem tej społeczności. Idziemy w tej podróży do odzyskania siebie razem, a to dopiero początek. Do zobaczenia wkrótce. W ciszy jest siła.